Cześć, witajcie na moim kanale. Kolejną pozycją komiksową, jaką przeczytałem, jest komiks Spider-Man Epic Collection Rzeź Maksymalna. Komiks, w którym wiąże wiele sentymentów z dzieciństwa, kiedy czytałem historie, które są w nim tutaj zawarte. Ale czy sam sentyment wystarczy do tego, żeby Wam polecić ten komiks? I czy ten komiks jest dla każdego przede wszystkim? Jeśli chcecie więcej wiedzieć, co sądzę na temat tej pozycji komiksowej, zapraszam do dalszej części tego materiału. Cześć, no i witajcie już na moim stole, gdzie będziemy sobie właśnie omawiali komiks Spider-Man Epic Collection Rzeź Maksymalna. Przód wygląda w ten sposób, tak jak widzicie, nasz główny bohater oraz główny złol w tym komiksie. Te zeszyty ukazały się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Na tyle okładki możemy się dowiedzieć, jakie są zeszyty oraz cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście jest to cena okładkowa. Otwórzmy sobie i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Słuchajcie, mamy tutaj wielu różnych rysowników. Zatrzymacie sobie film i zobaczycie, jacy są. Oraz za scenariusz odpowiada Tom DeFallo, Terry Kavanagh, David Michelinie i J J M DeMatteis. Ale mamy tutaj także sporo różnych właśnie rysowników. Oczywiście mamy fany spis treści, tak jak w poprzednich częściach. I ta opowieść składa się chyba z czternastu, albo piętnastu chyba zeszytów. Jeden jest opowieść z Punisherem Spider-Manem. Króciutki wstęp, po czym zaczyna nam się sama historia. Słuchajcie, o czym jest w ogóle ten tom? Fabuła tutaj nie jest bardzo skomplikowana i na pewno wielu z Was się ze mną zgodzi. Cletus Kasady, tak jak widzicie na głównej, na pierwszej stronie, wychodzi z więzienia, to znaczy uwalnia się z więzienia. Uwalnia się z więzienia. On jest taki, można powiedzieć, alter ego Venoma. Też posiada symbiont, strój <clears throat> koloru czerwonego. Wychodzi z więzienia i jednym słowem mówiąc postanawia po prostu siać chaos i zniszczenie w Nowym Jorku. Żeby jeszcze większe zniszczenie, yy, siać, zwerbuje, można powiedzieć, kilku złoczyńców w swoje szeregi, takich jak, pozwolę sobie zacytować, zacytować Carriona, Demogoblina, Shriek, Doppelgangera. Jeżeli źle wymawiam, to wybaczcie mi. Ale te nazwy niektóre są ciężkie. Słuchajcie, Spider-Man oczywiście jak będzie chci-, próbował ich tutaj powstrzymać, ale bardzo szybko zda sobie sprawę, że po prostu w pojedynkę nie będzie miał szans, nie ma żadnych najmniejszych szans. No i także można powiedzieć tworzy swoją drużynę, w skład w której wchodzą Czarna Kotka, Cloak, tam jeszcze chyba był mm, Dagger, Firestar, a nawet, słuchajcie, Venom. I jeszcze będzie jedna postać, jaka będzie tutaj, a mianowicie będzie to nawet Venom, który także będzie właśnie yy, pomagał Spider-Manowi. Słuchajcie, i tak w zasadzie tyle mógłbym powiedzieć o fabule. Każdy zeszyt z zeszytu na zeszyt jest to jedna wielka potyczka. Na przykład w jednym zeszycie bardziej drużyna Spidermana tutaj wygrywa, na przykład, na przykład w następnym zeszycie bardziej tak naprawdę drużyna, można powiedzieć, yy, Carnage'a, tak? Cletusa Kassadego. Cały komiks praktycznie opiera się o tym. Tutaj nie ma żadnej wybujałej jakiejś, słuchajcie, historii, jakichś fabularnych twistów. To jest oczywiście crossover, który wyszedł nam w latach dziewięćdziesiątych. On był tutaj wydany oczywiście w pełni yy, w Polsce. Tylko nie pamiętam, czy ten ostatni zeszyt był z Punisherem, ale chyba nie. Ale do tego sobie tam jeszcze na końcu dojdziemy, zobaczycie. Słuchajcie, wiem, że przez wiele osób ten komiks jest słabym komiksem po prostu. Jest słabym komiksem, no bo wiecie, tu nie ma jakichś spektakularnych rozwiązań fabularnych, jest tylko walka, walka i walka cały czas. Ale jest tu jeden fajny aspekt, który mi się podobał, a mianowicie ten aspekt, gdzie Mary Jane yy, cały czas się zamartwia o Spidermana, kiedy wychodzi na te potyczki, wiecie, ale chodzi mi o to, że Spider-Man nigdy tak naprawdę tutaj w takiej walce nie uczestniczył, zawsze tutaj, yy, on tutaj dostaje po prostu bęcki, można powiedzieć, tak? Zawsze przychodzi do domu, powiedzmy tam jakiś potłuczony, Mary Jane oczywiście tutaj próbuje go powstrzymać, żeby nie, nie chodził i to jest fajna relacja między nimi. Nie jest tego zbyt dużo, ale ta relacja po prostu jest i to się da odczuć. Słuchajcie, yy, dodatkowo na pewno, yy, jeśli chodzi o kreskę tego yy, komiksu, według mnie to jest najlepsza kreska, jaką ja lubię, jeśli chodzi o Spidermana. To są najlepsze ilustracje, jakie ja po prostu lubię, o, jeśli chodzi o wygląd Spidermana. To jest taka moja, według mnie esencja tego. Te dzisiejsze komiksy z Spider-Manem, współczesne, w ogóle mi nie podchodzą, powiem wam. Przeczytałem kiedyś tam od znajomego, pożyczyłem chyba ze trzy tomy jakichś tych nowych Spider-Manów. Oczywiście historia była całkiem fajna, ale jeśli chodzi o kreskę, w ogóle mi nie podeszła. Ta kreska w tym epiku, dla mnie to jest jeden z ładniejszych epików, jakie wyszedł. Dodatkowo, słuchajcie, świetne okładki tych zresztą według mnie. Mówiłem wam kiedyś, że ja mam bardzo miłe wspomnienia z tym komiksem, bo to jest komiks mojego dzieciństwa, tak samo jak Knightfall. Tak samo i mogę powiedzieć, że ten epik, ten konkretny Maximum Carnage, ta cała historia. Ja za dzieciaka pamiętam, jak kupywałem i co dwa tygodnie chyba u nas wychodziło w kraju komiks i zawsze czekałem na kolejne numery, byłem ciekaw, jak to się zakończy historia, wiecie. W ogóle byłem też jako za dzieciaka trochę zszokowany, że Spider-Man tak naprawdę pierwszy raz, yy, można powiedzieć, w swojej karierze spotkał się z takim chaosem, takim zniszczeniem w Nowym Jorku, że nie dał rady po prostu sam powstrzymać tych złoczyńców. Dlatego mam bardzo duży sentyment także do tej opowieści i ja na nią po prostu bardzo czekałem, jednym słowem mówiąc.
Tak jak wspomniałem, komiks jest oparty praktycznie na całej walce od początku do końca. Tu nie ma jakichś, wiecie, spektakularnych yy, twistów fabularnych. Słuchajcie, no i co tu dużo więcej mówić, no podsumowując, wydaje mi się, że dla kogo ten, ta pozycja może być. Przede wszystkim ta pozycja, yy, no to takich osób jak ja, wychowanych na takich komiksach, wychowanych w tych latach, wiecie, to jest fajny powrót do, do tych lat i te osoby na pewno mnie doskonale zrozumieją i będą, będą wiedziały oczywiście, o co mi tutaj chodzi. Yy, no patrzcie, nawet Kapitan Ameryka, mamy tutaj Kapitana Ameryki, który też będzie w skład wchodził później. Yy, to osoby, które po prostu lubią pajęczaka, lubią jakieś fajne zawiłości fabularne. Yy, no na pewno się tutaj nie odnajdą, bo tutaj nie ma tego, nie ma, nie ma po prostu praktycznie tego, tak? I mogą mieć po prostu trochę problem. Ale dla właśnie miłośników takich z tamtych lat, przez sentyment, yy, kiedy kupywało się, kiedy się miało naście lat, to jest wręcz, wydaje mi się, lektura obowiązkowa. Dla mnie ta lektura była obowiązkowa i chyba na wrzesień. Teraz mamy paź-, październik, kiedy to nagrywam, ale na wrzesień to była chyba jedna z moich najbardziej wyczekiwanych premier. Nie, nie, chyba nie, tylko na pewno. Słuchajcie, na końcu komiksu oczywiście mamy jeszcze jedną historię. Tutaj wam już nie będę pokazywał, jak tam dalej będzie, bo nie chcę zakończenia psuć. Mamy opowieść z Punisherem, Spider-Manem i Sabretooth. Całkiem fajna, powiem wam szczerze, nie, nie pamiętam, czy ona kiedyś była wydana. Z tego co kojarzę, chyba ona u nas w kraju nie była wydana. Także fajnie, że dostaliśmy ją tutaj. No i oczywiście na końcu, słuchajcie, mamy naprawdę sporo dodatków. Zobaczcie, od strony czterysta piętnastej przewodnik po Pająk Venom Carnage. Też to fajnie wszystko wygląda. Jest bardzo duży. Słuchajcie, przed nagry-, przed, y, mm, nagrywaniem tego materiału troszeczkę sobie spojrzałem na, y, materiał amerykańskiej wersji. Troszeczkę szukałem w sieci i z tego, co widziałem w tych epikach, dostaliśmy chyba wszystko to, co było także w amerykańskiej wersji. Także na pewno duży plus. Zapowiedzi nie mamy. Tak jak wspomniałem już w swoim unboxingu z tego komiksu. Prawdopodobnie będziemy mieli na początku przyszłego roku albo komiks, yy, ten, który pominęliśmy, pominął Egmont, to był chyba Hero Killers, nie pamiętam. I potem al-, albo będziemy mieli, yy, kurczę, nie pamiętam tego następnego, Life Lift, czy coś takiego chyba. Jeśli yy, źle mówię, to mnie po prostu poprawcie, ale chyba Life Lift. Słuchajcie, ten Life Lift też na bardzo czekam na niego, ale to też w swoim czasie będę wam opowiadał, dlaczego, co i jak. Słuchajcie, w moim odczuciu dla mnie ten komiks jest bardzo dobry. Mimo naprawdę kiepskiej, można powiedzieć, fabuły, Ten komiks dla mnie jest dobry, bo wiecie co, takie pozycje też są potrzebne, też są pozycje takie, troszeczkę pozycje bym powiedział, nie zrozumcie mnie źle, lekko odmóżdżające może, nie tylko jakieś twisty fabularne i tak dalej, ale takie pozycje czysto rozrywkowe, pokroju, na przykład mógłbym porównać ten komiks do takiego filmu a la, nie wiem, Rambo, gdzie dużo akcji, prawda, fabuła troszeczkę schodzi na dalszy plan, a dużo jest walk, dużo jakichś tam, wiecie, takich rzeczy z, z akcją związanych. Także w moim odczuciu, słuchajcie, naprawdę dla mnie to jest bardzo dobra pozycja, ale zawsze sobie dodaję punkt, punkt oczko do tego, że to jest podróż po prostu w przeszłość do mojej młodości. Napiszcie mi koniecznie, co wy o tym sądzicie i co sądzicie na temat tego komiksu, jakie wy macie z nim wspomnienia. Dzięki za obejrzenie, zapraszam do subskrybowania kanału na kolejne moje jakieś prezentacje komiksów. Cześć!